Ciąg AN jest określony wzorem AN równe minus 1 do potęgi n tej razy n minus 5 dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od 1. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwszy wyraz ciągu AN jest dwa razy większy od trzeciego wyrazu tego ciągu. Musimy tutaj policzyć pierwszy wyraz ciągu, czyli kiedy za n wstawimy 1, tak? Czyli A1 to jest równe minus 1 do potęgi pierwszej razy 1 minus 5, tak? Tutaj mamy potęgę nieparzystą, więc ten minus nam zostanie. I mamy 1 minus 5, czyli to jest minus 4. No i dwa minusy dają plus, więc to będzie 4. I mamy policzyć jeszcze wyraz trzeci, czyli A3 to jest równe minus 1 do potęgi trzeciej i mamy 3 minus 5. I tutaj znowu mamy potęgę nieparzystą, więc zostanie nam ten minus i 3 minus 5 to jest minus 2. No i dwa minusy dają plus, czyli 2. I mamy powiedziane, że pierwszy wyraz ciągu jest dwa razy większy od trzeciego wyrazu. No tak, czyli mamy 4 przez 2, no to to jest 2, tak? Czyli jest ten wyraz dwa razy większy. Czyli to zdanie jest prawdziwe. I tutaj mamy jeszcze drugie zdanie. Wszystkie wyrazy ciągu AN są dodatnie. No tutaj to będzie zdanie fałszywe, dlatego że jak możemy zauważyć, mamy minus 1, tak? I podnosimy je do potęgi n-tej. Tutaj mieliśmy akurat takie dwa przypadki, kiedy te wyrazy nam wychodziły dodatnie. No dlatego, że mnożyliśmy to, znaczy potęgowaliśmy liczbami nieparzystymi, tak? A jeżeli byśmy mieli liczbę parzystą, weźmy sobie na przykład A2, tak? No to to jest minus 1 do drugiej razy 2 minus 5, tak? No to teraz ten minus się już nam kasuje, tak? Więc mamy po prostu 1, czyli nie musimy nic pisać. 1 razy 2 minus 5 to jest minus 3, tak? No i tutaj mamy dowód na to, że nie wszystkie są dodatnie. Czyli to jest zdanie fałszywe.